Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Salamander. Słuchajcie, no już mi się udało tutaj zrobić porządek mniej więcej w tym moim bałaganie. I przechodzimy sobie do trenowania zawodników. Z tego, co tutaj dostałem, co przerobiłem na trenerów. Pierwszy na ostrzał idzie Leno. Zobaczmy, co z tego Leno wyciśniemy. Mam nadzieję, że już chyba maksimum. Nie, jeszcze. Jeju, ile on jeszcze będzie? A, jeden level mu został. No to nie jest tak źle, nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że będzie gorzej. Drugi na ostrzał idzie Handanowicz i tutaj mamy trzech Handanowiczów, tak samo. Siódmy level, ok, zobaczmy, co z tego wyjdzie. siedemdziesiąt siedem tysięcy, siedemnasty level, dziewięćdziesiąt cztery overalla, ładnie to wygląda, dwa levele do góry, więc nie jest też tak tragicznie. Następny, w... o, tutaj jest Donnarumma i Donnarumma dostanie jeszcze special trainera, pięćdziesiąt osiem tysięcy, on jest naprawdę niesamowity teraz. Zobaczcie, wszystkie statystyki golkiperskie powyżej dziewięćdziesięciu pięciu, dziewięćdziesięciu sześciu nawet. Jemu naprawdę, ja myślę, że czy on osiąga ten, wchodzi na ten szczyt, czyli do, do, dobija do tych cheaterów tak zwanych, którzy mają dziewięćdziesiąt dziewięć overalla na wszystkich umiejętnościach golkiperskich. Nie wiem, nie powiem wam, nie będę się w to zagłębiał. Przechodzimy do Abbiatiego. Abbiati raczej nie dostanie ode mnie special trainera, więc tutaj nie liczę na nic wielkiego, tylko tyle, ile miał. O nie, a dostał trochę więcej. osiemdziesiąt trzy overalla, ok, nieźle, może być. Nie będę narzekał. Tak więc dalej przejdźmy sobie do obrońców i tutaj pierwszy w kolejce jest Romagnoli. No niewiele mu brakuje. Na pewno dostanie trenera specjalnego. Tak, to ja już widzę. I niestety ten trener specjalny no był trochę chybiony, ale o jeden punkt overallowo poszedł do góry. Następny jest De Vrij i ten pan też dostanie trenera. dwadzieścia jeden, dwudziesty pierwszy level. No, dwa levele poszedł do góry, chociaż to, chociaż to, chociaż to już nie będę teraz narzekał. Następny w kolejce, kto tutaj jest? Caldara chyba, o ile się nie mylę. Tak, i Caldara ma dwóch zawodników, więc nie będziemy tutaj podrasowywać. dwanaście tysięcy, żadnego bonusa chyba nie dostał. osiemdziesiąt siedem overalla poszedł. No to jest tak fajnie, fajnie, sympatycznie. Kto tutaj następny jest? Ajer. Ajer. E, pff, czy tego zawodnika inwestować? Czy warto? Czy warto? Oczywiście, że warto, ale czy aż tak bardzo?
No nic, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy tylko dostanie... A! Dostał podwójny boost osiemdziesiąt dwa. Może być, bywało gorzej, bywało gorzej. Warto czasami zaryzykować i, i dać jednego, ale to ja za bardzo za tym nie przypadam. O, Kabak. Kabak tutaj... Kabak tutaj jest gdzieś na samym końcu. Jest Kabak. pięćdziesiąt pięć leveli. On jest bardzo dobrym. czternaście leveli do góry pójdzie. dziewiętnaście poszedł. osiemdziesiąt overalla. Patrzcie, w dziewiętnaście leveli siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt się zrobił. No to to będzie naprawdę, to jest potężny zawodnik będzie. Left backi, nie, Demiral, Demiral, tutaj jest bardzo ciekawa przypadłość, bo lecimy praktycznie na sam szczyt. Lecimy do naszego Demirala. On ma tylko jemu u, ostatnich pięciu. No dobra, to nie będziemy ryzykować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy dostanie jakiegoś boosta. No takiego malutkiego dostał buścika, czy może i nawet nie. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, nie sprawdzałem. Poczekajcie, zobaczę jeszcze jedną, bo tak. Samoa, Biglia, Vecino, Cuisance, Lucas Paqueta, Insigne na pewno jest raz. Eduardo dwa. Eduardo dwa. Gildias trzy. Bentancur cztery. Bentancur cztery i Vecino pięć. No i tak zostanie, tak zostanie, czyli Bentancur, Vecino. Czyli tutaj tych zawodników sobie będziemy szkolić pojedynczo. Niestety nie skorzysta na tym nasz obrońca Rodriguez, który nie dostanie dodatkowego trenera, bo dostanie tylko overall, mnożnik trochę wyższy. Kto tam był? Kwadwo Asamoah. Kwadwo Asamoah to jest właśnie ciekawy przypadek, bo Kwadwo Asamoah, gdzie on jest? Kwadwo Asamoah. Tak, left back, left back.
Boże, ślepy jestem, no nie widzę go. On osiemdziesiąt cztery chyba overall już był. osiemdziesiąt sześć, no. O, osiemdziesiąt sześć. O panie, to, to, to bez żadnego problemu powinien skoczyć na ten trzydziesty level. No, raczej. Nie oszukujmy się. osiemdziesiąt osiem overalla. No to ładnie, ładnie. To już ładnie wygląda. Na sam koniec został tutaj nam... Gdzie jest ten osiemdziesiąt dwa? A może osiemdziesiąt trzy? Ale nie, chyba osiemdziesiąt dwa. To, a nie, to, to w ogóle pomyliło mi się, przepraszam was najmocniej. Miałem kogo innego na myśli. Jest ten Brigari. trzydzieści cztery levele. Zobaczmy, dwunasty level. Co z tego wyniknie? No zdecydowanie wyżej niż dwunasty level. trzydziesty pierwszy level. Ciekawe, ciekawe jak to jest w ogóle liczone, bo czy to jest od tego, jak on długo już jest w naszym klubie, czy to jest naprawdę. Bo przestałem wierzyć w swoją teorię. Uwierzcie mi, że naprawdę przestałem wierzyć w swoją teorię, że e, tutaj wszystko jest zawarte w special trainerach i jest ten mnożnik, bo czasami dostajemy taki mnożnik, że jesteśmy w szoku. Aguilar, zobaczymy, dwunasty level. siedemnasty, może być. pięć leveli dostał trochę więcej. E, tutaj osiemdziesiąt dwa był nasz kolega Lazaro już. I on raczej boosta już nie dostanie. A jednak, a jednak. A jednak osiemdziesiąt sześć overalla, prawie maksymalnie. Fajny z niego zawodnik się zrobił taki. D M F. I tu mam dylemat, bo D M F-ów mam dwóch i mi są niepotrzebni. Do niczego. I w kogo, go, w kogo ich władować? A no tak, ja miałem przecież tutaj problem z tymi D M F-ami. No to damy do Petita, no bo ten Cambiasso jeden level poszedł do góry i... A Cambiasso ma jaki kółko? A Petit też jest Destroyer? Też jest Destroyer. No dobra, to zobaczymy to, co ten Petit będzie. Czy coś mu to da? Ech, niewiele, ale czarną piłką stał się pełną gębą. Kto tutaj następny był w tej naszej kolejce? I w tej naszej kolejce był następny, sobie spójrzmy, Brozović. Brozović osiemdziesiąt trzy. Z tego co pamiętam. Bo on był, trafił się nam trzy razy. Jest Brozović. I Brozović dostaje bez trenera czternasty level. Czy dostanie boosta? Dostał lekkiego boosta. osiemdziesiąt dziewięć overalla się zrobił. No to ładnie, ładnie, ładnie. Lepszy niż w, w Vecino. Vecino tutaj dostaje od nas też tak samo special trainera. dwudziesty czwarty level. No nawet chyba wyżej. osiemdziesiąt siedem. On trochę słabiej tutaj poszedł nam do góry. On trochę słabiej poszedł nam do góry. A kto tam jeszcze był? Vecino. Bentancur. Bentancur osiemdziesiąt dwa. To jest właśnie bardzo dobra piłka. Ładnie overallowo powinna wskoczyć. Zobaczmy, co tutaj się stanie. I tutaj się stała kicha, bo tylko osiemnaście leveli. Tragedia. Tragedia, uwierzcie mi, tragedia. Zobaczmy, kto jest następny. Krunić. Krunić. Gdzie ty jesteś? Jesteś, Krunić. Tutaj zobaczmy, co z ciebie wyrośnie po dodaniu ci tego. osiemnaście tysięcy, dwudziesty czwarty level. Podskoczyło to jak szalone. Mm, dziki, dziki, dziki. Same dziki. I teraz znajdźmy tego naszego Cuisance. Uch, on to dostanie tutaj trochę <clears throat> boosta. Zobaczmy, dwudziesty czwarty level, jak to się ułoży? pięćdziesiąt tysięcy, trzydziesty dziewiąty, osiemdziesiąt pięć overalla. Ładna piłeczka się tutaj zaczyna z niego, tego zawodnika robić. I następny w kolejce jest Gildias. Ale Gildias, z tego co pamiętam, był tutaj, tak. I ten pan dostanie ode mnie, bo on miał dostać, tak. Tak, miał Gildias, Insigne i Eduardo. Gildias, Insigne i Eduardo, trzydziesty czwarty level, osiemnaście, osiem, trzydziesty siódmy, prawie max już. Trzy levele mu brakują do końca. Fajna piłka. Nelson. Co z tego Nelsona nam wyrośnie? Dwóch Nelsonów pakujemy. trzydziesty ósmy level. czterdziesty. Okej, okej, ale overallowo nic się nie zmieniło. Dalej jest osiemdziesiąt pięć jak był. I teraz lecimy do fajnej piłki i tutaj mamy naprawdę duży boost, bo aż trzech zawodników, trzydziesty pierwszy level, dwadzieścia tysięcy, czy trzydziesty czwarty level, tylko osiemdziesiąt dziewięć, o jeden overall podskoczył, ale zobaczcie, już jest mniej niż dziesięć leveli do zamknięcia całkowicie tego trenera, znaczy tego zawodnika. Mm, e, tutaj co jest następne? Insigne i tutaj sobie damy właśnie e, Special Trainera, trzynasty level, zobaczmy, co z tego wyjdzie. dwanaście tysięcy, piętnasty level, dziewięćdziesiąt trzy overalla, ładnie to wygląda. Philippe Coutinho jest następny w kolejce. Czy ten pan coś więcej osiągnie niż ósmy level? Ten pan chyba osiągnie troszkę wyżej, o dziewiętnasty, jedenasty level. Czy jego speed aż tak wzrósł? No już, już powoli zaczyna sięgać. Jak będzie miał overall osiemdziesiąt pięć jego speed, no to wtedy mogę uznać, że jest to zdecydowanie zawodnik grywalny i warty uwagi. Kto tutaj następny nam w kolejce? A, następny nam w kolejce e, czyha. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu tutaj raczej jest taką piłką specjalną, ale gdzie on jest? On jest gdzieś tutaj wyżej, wyżej. Jest Çalhanoğlu, dziesięć leveli. On tutaj, zobaczcie, trzech dostał dwadzieścia, dwudziesty drugi level, dwudziesty trzeci, mały boost. Liczyłem na coś więcej. Nie powiem, że nie, nie czuję się rozczarowany, bo czuję się rozczarowany. Czuję się bardzo rozczarowany, ale szukam pewnej postaci, która to już jest na right wingu, tak jak myślałem, a nie na left wingu. Mamy naszego right winga, Samuel Castillo, i temu panu damy tylko zwykłego trenera i dostał lekkiego boosta, miał na dwunasty level, później poszedł na dwudziesty czwarty, to jest bardzo ładnie. Bardzo, bardzo, ale to bardzo ładnie. I to mi się podoba. Bardzo fajny boościk. dwanaście leveli do końca, to nieźle. Wpadł do tej tutaj czołówki czterogwiazdkowych zawodników. Kto tam następny? Carles Perez. On jest overall osiemdziesiąt cztery. Kogo ja chciałem? Carles Perez? Jest Eduardo i Carles, Carles. Może Augustinowi damy. Dybala? Dybala? Czy może Dybali damy? Nie. O, zostawimy sobie.
A nie, rzeczywiście, tutaj miał być tylko zwykły sześć tysięcy. Chyba dostał mnożnik razy dwa. Ale to taki tak tutaj nic nie, więcej nie, nie, dużo to tutaj nie zmieniło. E, Dybale myślę, że damy Cruyffowi. Według mnie to by było dobre rozwiązanie. No i oczywiście tutaj Cruyff dostał dobry boost. No i wchodzimy w, w C F. W C F wchodzimy i kto tam był pierwszy na ostrzał? Marcus Rashford. Tak, Rashford. Rashford, chciałbym, żebyś ty już tutaj osiągnął maksimum. Tak jest. Osiągasz maksimum. Nie będziemy się już bawić w kotka i myszkę. dziewięćdziesiąt siedem. Dziękuję, nie mam żadnych pytań. dziewięćdziesiąt siedem, aż mnie zatkało, nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę. <laughs> Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. osiemdziesiąt sześć overalla, idziemy do tego zwykłego Rashforda. Jemu damy też tutaj trzynaście tysięcy, o dziesięć leveli, osiemdziesiąt osiem poszedł. Co to, co to w ogóle, co to są za, co to są za piłki? Augustin to już praktycznie na maksa, wylewelowany. Ta, tak myślałem. Raczej tutaj by boosta dużego nie dostał. Gdzie jest ten nasz Eduardo? On był złotą piłką. Jest Eu-, Edua-, nie, Duardo. Duarde. jedenasty level. Czy on dostanie bu-, oje, o, bo, oje, o Jezu, o Boże, o Jezu, tragedia, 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 tragedia. I teraz nasz Krzysiu został na samym końcu na jedenasty level, nawet trochę wyżej. dwudziesty pierwszy level, nieźle, chłopaku. Tu żeś dobrze zagrał, ale no to są naprawdę już potężni zawodnicy. I proszę bardzo, mamy jeszcze tyle wolnego miejsca, że możemy dalej losować. To mi się podoba. No ale tutaj Krzysiu jest, uf, jest potężnym kotem.
I teraz jak to wygląda? Jak to wygląda tutaj w tym naszym klubie? Wygląda to bardzo zacnie i ładnie. No. Bardzo zacnie i ładnie. Ja nie mam na co narzekać. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym nowym filmikiem, który będzie wychodził na kanał. I ten magiczny przycisk dzwoneczka naciśnijcie, żeby właśnie osiągnąć to, o czym mówię. Dzięki wielkie i trzymajcie się. Cześć!